Witajcie! W tym materiale chcielibyśmy przedstawić Wam wioślarza Coach M niemieckiej firmy Kettler. Jest to wytrzymały ergometr wzorowany na najlepszych urządzeniach wioślarskich. Mamy tutaj magnetyczny system hamowania, zaś jego komputer zasilany jest na baterię. Nie musicie więc stawiać go w pobliżu gniazdka elektrycznego. Samo koło zamachowe waży około sześć kilogramów i napędzane jest przy pomocy cięgna linowego. Jego praca jest płynna i względnie cicha. Koło jest zabudowane, co ułatwia konserwację wioślarza i utrzymanie go w czystości. Sama rama jest wystarczająco mocna i podczas wiosłowania mamy poczucie stabilności. Wioślarz ten ma również możliwość sterowania oporem przy użyciu pokrętła. Wystarczy ustawić je na dowolny punkt w dziesięciostopniowej skali, by zmienić poziom trudności treningu. Samo siedzisko jest wyprofilowane, piankowe i ułożyskowane na rolkach, zaś stopy spoczywają podczas treningu na podnóżkach z paskami. Ruch siedziska po szynie jest bardzo płynny. Sam wioślarz umożliwia wykonanie nie tylko treningu cardio, ale również siłowo-kondycyjnego. Ćwiczenie takie ułatwia specjalna przypinania do siedziska deska, która znajduje się w zestawie z wioślarzem. Sam komputer treningowy wioślarza wyświetla sześć najważniejszych funkcji. Umieszczono go na obudowie koła zamachowego, dzięki czemu podczas wiosłowania można cały czas kontrolować parametry treningowe. Komputer wioślarza współpracuje z pasem telemetrycznym Polar. Dzięki kontroli tętna możecie dopasować intensywność wysiłku do swoich celów treningowych. Po zakończeniu treningu wioślarza możecie postawić w pozycji pionowej i zaoszczędzić dzięki temu nieco miejsca, co widać w przypadku modelu E i w przypadku modelu S. Sam Coach M może być wykorzystywany nie tylko w warunkach domowych, ale także małych siłowniach czy małych klubach fitness. Jeśli macie pytania odnośnie tego modelu, serdecznie zapraszamy do kontaktu, a teraz nie pozostaje nam nic innego jak życzyć przyjemnego wiosłowania. Pozdrawiam i do zobaczenia.